Dzisiejszej nocy dostaliśmy kolejną aktualizację do CS2. Tym razem dostaliśmy pierwszy remake mapy. Dostaliśmy mapę Overpass, która znacząco się zmieniła, jeśli chodzi o wygląd i kilka miejscówek. I dzisiaj tę mapę sobie dokładnie sprawdzimy, ale również sprawdzimy mapę Vertigo, ponieważ pojawiła się ona w tej aktualizacji. I oprócz samych map sprawdzimy również pozostałe rzeczy, które pojawiły się w aktualizacji, jak na przykład nowa opcja w menu. Tak więc zaczynamy od mapy Overpass, która całkowicie została zmieniona. Jest to pierwszy remake, który pojawi się w CS2, przed nami jeszcze m.in. Inferno czy Italii. Na ten moment mamy Overpassa i tutaj oprócz tego, że mapa całkowicie zmieniła swój wygląd, wygląda bardziej kolorowo, przejrzyście, to jeszcze zmieniło się tu kilka rzeczy, o których dzisiaj również sobie powiemy i są to rzeczy, które na tym profesjonalnym poziomie mogą trochę namieszać. Na mapie przede wszystkim poprawiła się widoczność, szczególnie w tych takich ciemnych miejscach, które były w CSGO. Przykładem może być Heaven, czy też schody. W CSGO było naprawdę ciemno i momentami było naprawdę ciężko zobaczyć przeciwnika. W tym remake'u znacząco to zostało poprawione. Z takich gameplayowych zmian, jak i wizualnych, mocno została zmieniona woda. I jest to typ wody, który widzimy w CS2 po raz pierwszy. Jest to woda, która porusza się razem z nami. I jest to tak naprawdę nie tylko wizualna zmiana, ale również gameplayowa zmiana, która może w CS-ie trochę namieszać, ponieważ ta woda, jako że porusza się razem z nami, może zadziałać nieco jak cień w innych miejscach na mapie. Bo nawet kiedy poruszamy się na shifcie, ta woda porusza się razem z nami i w niektórych miejscach, pod niektórymi kątami może ona zdradzić naszą pozycję, jak i pozycję naszego przeciwnika. I tutaj warto wspomnieć, że za tę wodę odpowiedzialna jest ta sama osoba, która zrobiła Mołotowa w Half-Life'ie Alyx, jak i w CS2. Jeśli chodzi o pozostałe gameplayowe rzeczy, które zmieniły się na mapie, które mogą trochę namieszać w mecie, to są na przykład schody w momencie, kiedy wychodzi się z respa Tero, z tej takiej rampy. Teraz wydaje mi się, że będzie trochę łatwiej wychodzić z tej miejscówki, łatwiej będzie pikować. Obstawiam, że trochę utrudni to pracę CD-kom. Jak już jesteśmy przy schodach, to również warto wspomnieć o pozycji zaraz obok, czyli o placu zabaw, który również znacząco się zmienił. Kolejną zmianą jest na przykład długa, a właściwie kamień, który na tej długiej jest. W CSGO mogliśmy się za tym kamieniem schować, w CS2 już to nie jest możliwe, ponieważ ten kamień jest dużo, dużo niższy. Z kolei na bombsite A zmieniła się skrzynka na samym środku BS-a, ma ona takie otwarte drzwiczki, za którymi trochę można się schować, oraz obok tej skrzynki zamiast kosza pojawiła się mniejsza skrzynka, po której można się bardziej poruszać niż w przypadku kosza, więc na pewno w jakimś stopniu to ułatwi bronienie BS-a po podłożeniu paki. Jeśli chodzi o bombsite B, tutaj zmieniły się głównie trzy rzeczy. Przede wszystkim nie da się już podsadzić na Heaven, nie jest to możliwe. Po drugie, w to miejsce możemy sobie bez problemu wskoczyć, więc jest to kolejna pozycja, w której można bronić BS-a. I jeśli chodzi o surfa, na którego w CSGO dało się wskoczyć, tutaj w ten róg dało się wejść, ustawić na przykład z magiem i w łatwy sposób zrobić chociaż jednego fraga. W CS2 jest to już niemożliwe, od razu ześlizgujemy się na dół. I to są tak naprawdę te największe zmiany na mapie Overpass. Teraz przechodzimy do Vertigo. Jeśli chodzi o Vertigo, to na tej mapie kompletnie nic się nie zmieniło poza samą grafiką. Zmieniły się trochę kolory, zmieniło się trochę oświetlenie, cienie czy też odbicia. Wszystkie pozostałe rzeczy wyglądają identycznie, nie ma tu żadnych gameplayowych zmian i również wobec tego niektórzy zaczęli się zastanawiać, czy ta mapa czasem nie zostanie usunięta z głównej puli map. I jak już jesteśmy przy mapach, to również warto wspomnieć, że twórca mapy Cache podzielił się na Twitterze informacją, że Cache również całkowicie zostanie zmieniony, również otrzyma pełnoprawnego remake'a. I dalej pozostając przy mapach, w plikach gry w tej aktualizacji pojawiły się wzmianki o kolejnych mapach. O mapie ARDZ, jest to mapa na tryb latający Scout, mapa The Aztec, The Train czy też CS Assault. Tak więc są to mapy, które całkiem możliwe, że za niedługo pojawią się w CS-ie 2. I tutaj warto również wspomnieć, że mapa The Aztec to jest prawdopodobnie mapa Ancient. Wraz z wyjściem Overpassa pojawił się w CS 2 nowy tryb, czyli tryb skrzydłowy. I dodatkowo w ustawieniach gry pojawiła się nowa opcja, która jest odpowiedzialna za scope'a, czy też za przełączanie trybu strzelania w FAMASie czy też w Glocku. Standardowo ta opcja jest ustawiona tak, że jak przytrzymamy prawy przycisk myszy, to cały czas będziemy włączać i wyłączać scope'a, albo cały czas będziemy zmieniać tryb strzelania. W momencie, kiedy ustawimy tę opcję na włączoną, to w tej chwili sprawimy, że przytrzymanie prawego przycisku myszy nie będzie nam przełączało cały czas scope'a czy też trybu strzelania, tylko w tej chwili będzie to wymagało każdego pojedynczego kliku, każdy pojedynczy klik będzie włączał i wyłączał lunetę, czy też zmieniał tryb strzelania. Jeśli mieliście z tym problem jakimś cudem i na przykład czasami włączała wam się dwa razy luneta, to jest to prawdopodobnie opcja dla was. I to by było na tyle, jeśli chodzi o te aktualizacje. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o nowym Overpassie.